W tym filmie opowiem Wam, na co zwracam uwagę w pierwszej kolejności przy optymalizacji. Mam tu na myśli, jakie warstwy izolacji przeciwwodnych, wilgociowych czy też termicznych przewidział projektant i czy dostosował to do warunków, jakie są na działce. Weźmy za przykład ścianę fundamentową. Po co kłaść jako zewnętrzną warstwę siatkę z klejem na całej wysokości? Co to właściwie ma dać głęboko w gruncie? Rozumiem słuszność tego rozwiązania pod wykończenie cokołu na przykład tynkiem żywicznym, ale poniżej gruntu? Kolejny temat to ciężka izolacja pozioma z papy na posadzce dla budynku, pod którym nie występuje woda gruntowa. Koszt takiej izolacji jest potężny. Nie wierzcie, że da się to zrobić tanio. Trzeba pamiętać, że jeżeli zdecydujemy się na izolację z papy, musimy doliczyć koszty wykańczenia wszelkich przejść, instalacji przez warstwę papy. Mówię tu na przykład o instalacji kanalizacyjnej, zgrzewania później zakładów tej papy i przygotowania podłoża do grzania. Jeżeli wykonawca przewiduje tylko położyć papę albo ewentualnie dogrzeć ją na zakładach i nie wykańczyć tych przejść, to zwyczajnie dajmy sobie spokój z tym rodzajem izolacji i połóżmy folię budowlaną. Da nam to taki sam efekt, jakbyśmy mieli położyć papę, a w kieszeni będziemy mieli nawet do paru tysięcy złotych. Ten sam efekt można osiągnąć różnymi sposobami. Rodzajów i technologii stropów mamy wiele. Trzeba wiedzieć, jak dobrać ten najbardziej optymalny dla danego obiektu. Dla jednego obiektu będzie to strop drewniany, dla drugiego teriva, a trzeciego filigran. Przerobienie konstrukcji domu ze stropu monolitycznego do gęstożebrowego typu teriva może być bardzo proste. Czasem wystarczy dodać tylko jeden podciąg, który pozwoli rozłożyć belki prefabrykowane. Zyskać możemy nawet do kilkunastu tysięcy, w zależności od cen robocizny i wielkości obiektu. A trzeba pamiętać, że konstrukcja obiektu nie składa się tylko ze stropów, ale też z innych elementów. Dlatego miejsc na optymalizację jest wiele. Weźmy za przykład lukarny i podcienie. Wiem, że stanowią o walorach estetycznych i funkcjonalnych, ale nie każdy inwestor ma świadomość tego, że zrobienie lukarny będzie droższe niż okna dachowego. Albo że podcień będzie go kosztować praktycznie tyle samo, co dodatkowe metry kwadratowe domu w jej miejsce. W końcu fundamentów, ścian, tynków będzie praktycznie taka sama ilość w obu wariantach. Jedynie posadzki ubędzie, ale zrobienie tarasu też coś kosztuje. Dziwi mnie to, ale czasem jak pytam klientów, czy potrzebujecie w zasadzie okna w garażu, to oni są w szoku, że w ogóle ktoś je tam zaprojektował. Pamiętajcie, że nie odliczycie całej powierzchni tynków, elewacji czy murowania. Wykonawcy z reguły traktują małe otwory tak, jak w ogóle ich by nie było.
Kolejne pytanie do klienta. Po co wam właściwie strop nad parterem? Chcecie tam coś przechowywać? Nie. Mamy od tego budynek gospodarczy. Nie muszę chyba mówić, jakim kosztem jest wykonanie stropu, z którego i tak nikt w przyszłości nie będzie korzystał. Poza tym projektanci nie są omylni. Każdy może zrobić jakiś błąd, na przykład z funkcjonalnością obiektu. Bywa i tak, że uda się coś zaproponować o wiele lepszego niż było w pierwowzorze. Optymalizacja zależy od wielu czynników. Przede wszystkim jest to wielkość obiektu i jego poziom wykończenia. Nie ma co się oszukiwać. Są takie projekty, z których praktycznie jest wyciśnięte 200% ceny, funkcjonalności i nie ma sensu na siłę coś w nich zmieniać. Ale widziałem już takie projekty, że wątpię, aby ktokolwiek je sprawdzał czy przeglądał przed tym, jak zostały wydrukowane i złożone do pozwolenia na budowę. Chciałbym Was zaprosić do zapoznania się z ofertą na mojej stronie. Są tam różne pakiety pomocy przy realizacji budowy i optymalizacji projektów.